Jak wyłączyć stres u psa lub kota? Dzisiaj opowiemy o tym, jak zadziałać na jego nerw błędny. Dzisiaj opowiem Wam o technice Ear Slide, która wywodzi się z masażu T-Touch. O co tu chodzi? Chodzi o specyficzny ruch, specyficzny masaż ucha, który pozwala wyciszyć układ nerwowy naszego czworonoga. Dlaczego ucho? Z perspektywy medycyny akademickiej ucho jest miejscem, w którym jest bardzo dużo zakończeń nerwowych, więc stymulacja ucha wpływa na nasz układ nerwowy. Z przestrzeni medycyny alternatywnej ucho jest miejscem, gdzie spotyka się bardzo dużo meridianów, czyli kanałów energetycznych i oddziaływanie na nie również wpływa na nasze poczucie relaksu, spokoju. To właśnie w uchu znajdują się odgałęzienia nerwu błędnego, który jest odpowiedzialny za układ przywspółczulny, czyli ten układ, który mówi nam, naszemu ciału: zrelaksuj się, odpocznij. Jak robimy ten masaż? Natomiast ważne, żebyście szanowali granice swoich zwierzaków, bo choć masaż ten jest dobroczynny, to nie każdemu zwierzakowi może się to podobać. Musimy to robić delikatnie, spokojnie, wprowadzać to powoli, tak aby zwierzak mógł to poznać. Jest to szczególnie ważne w przypadku kotów. Przechodząc do szczegółów, bierzemy kciuk i palec wskazujący i przechodzimy od nasady ucha aż do jego końcówki. U psów możemy zastosować taki delikatny nacisk, u kotów musimy być bardzo delikatni. To jest ruch trochę jak prasowanie, tak wygładzamy to ucho. To swoisty biologiczny hamulec dla stresu i możemy go chociażby stosować w okolicy Sylwestra, gdzie zwierzaki bardzo dużo tego stresu mają.